Dziewiątka Mostowego. 9 najważniejszych działań, które chciałbym zrealizować, aby w naszych lokalnych społecznościach żyło się lepiej. 9 takich działań, dzięki którym nasz region będzie się rozwijał i przyszłe pokolenia będą miały lepszą przyszłość dla naszego dobrobytu. Pierwszym działaniem są społeczne bony turystyczne. Państwo powinno w swojej polityce społecznej uwzględniać potrzebę turystyki, wypoczynku, rekreacji także osób poszkodowanych przez los, niepełnosprawnych, grup senioralnych, a także grup najuboższych. I tak to się odbywa w niektórych krajach zachodniej Europy. W tym celu państwo może politykę społeczną częściowo kreować poprzez bony wakacyjne. Bony wakacyjne powinny być realizowane w tych regionach, gdzie turystyka jest słabiej rozwinięta. Jest to sposób na rozwinięcie turystyki w obszarach słabiej rozwiniętych, a także sposób na to, aby baza turystyczna była wypełniona poza sezonami turystycznymi. 13 października spotykamy się na wyborach. Wybierzmy ludzi, których chcemy obdarzyć naszym zaufaniem, którzy będą nas reprezentować w Warszawie i którzy solidnie będą pracować dla naszego regionu. 13 października spotkajmy się na wyborach.